Eurowizja dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wiemy, kto będzie reprezentował w tegorocznym konkursie. Dobry wybór. Tegoroczna Eurowizja zbliża się wielkimi krokami. W polowie lutego w Pytaniu na sniadanie ogloszono, kto ma szansę reprezentować nasz kraj w konkursie w Liverpoolu. Ujawniono wówczas dziesięcioro kandydatów, którzy zakwalifikowali się do polskich preselekcji. Jak co roku, opinie na temat finalowej stawki okazały się dość skrajne. A ci, których nazwiska nie padły, nie kryli oburzenia. W zeszłym roku w konkursie piosenki Eurowizji Polskę reprezentował Krystian Ochman, który w finale konkursu wyladował na dwunastym miejscu. Niedzielnego wieczoru o swoją szansę walczyła kolejna stawka artystów, wśród których znaleźli się tym razem Achlena, Blanka, Dominik Dudek, Felivers, Jan Jan Majewski, Maja Hyzy, Jan, Natasza Urbańska, Alicja Szemplińska oraz Kuba Szmajkowski. Zobacz też, Eurowizja dwa tysiące dwadzieścia trzy. T V P ogłosiła uczestników preselekcji. Wiemy, kto ma szansę reprezentować Polskę w konkursie. W międzyczasie pojawiło się sporo spekulacji także na temat jury, które miało w tym roku wylonić polskiego reprezentanta. Jak donosili wirtualne media, przewodnicząca panelu jurorskiego została Edyta Górniak. Wśród pozostałych ekspertów znaleźli się między innymi Agustin Egurrola, Marek Sierocki czy Marcin Kusy. T V P zapewniała, że skład oficjalnie poznamy właśnie podczas preselekcji. Po wszystkich występach w pierwszej kolejności poznaliśmy właśnie głosy składu jurorskiego. Eksperci największą liczbę punktów przyznali Blance. Miejsce drugie zajął z kolei Dominik Dudek, a trzecie zespół Felivers. Dalej kolejno uplasowali się Jan, Natasza Urbańska, Alicja Szemplińska, Jan Majewski, Kuba Szmajkowski, Maja Hyzy i Achlena. Po przerwie prowadzący w końcu przedstawili, jak sytuacja wygląda po podliczeniu głosów zasiadających przed telewizorami widzów. Ostatecznie poinformowano, że do Liverpoolu poleci Blanka. Drugie miejsce zajął Jan, a trzecie Dominik Dudek.